Firma Broker posiada sieć hurtowni budowlanych na terenie województwa pomorskiego, dla których nadrzędnym przesłaniem jest dobro klienta oraz rozwój pracowników. Naszą kadrę stanowią w większości ludzie młodzi, kreatywni, otwarci na potrzeby klienta. Firma Broker z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem na polskim rynku budowlanym zobowiązuje do najwyższej jakości świadczonych usług, fachowego doradztwa i rzetelnych informacji. Jesteśmy po to, aby służyć klientom i sprostać stale rosnącym wymaganiom poprzez tworzenie nowych oddziałów. Broker jako powszechnie znany, konkurencyjny i innowacyjny lider na rynku budowlanym ma jasną wizję, która opiera się na tworzeniu nowej jakości obsługi klienta, spełnieniu wszystkich wymagań, dostarczeniu materiałów do klienta, ciągłym zwiększaniu asortymentu z możliwością indywidualnych rozwiązań. Aby osiągnąć te cele, Broker oferuje współpracę już na wczesnym etapie przedsięwzięcia. Taka współpraca z klientem gwarantuje wysoką jakość produktów oraz ich różnorodność i praktyczność. Oferowane przez nas materiały budowlane posiadają atesty oraz długotrwałe gwarancje jakościowe. Nieustanny rozwój przedsiębiorstwa jest powodem do ogromnej radości i dumy. Broker nie tylko posiada sieć hurtowni materiałów budowlanych, ale jest również szanowanym inwestorem na rynku deweloperskim. Broker oferuje nowoczesne inwestycje mieszkaniowo-usługowe, projektowane i wykonane w najwyższym standardzie z dużą dbałością o detal architektoniczny. Broker. Buduj z nami.